Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i zaczynamy sobie nasze poranne zestawienie, ale zanim zaczniemy omawiać kryptowaluty i towary, bo tam mam dla Was platynę i gaz ziemny, troszkę prywaty, no bo zbliża się ostatni tydzień maja. Jest to dla mnie bardzo ważny okres, ponieważ mija mi wtedy cztery lata na serwisie X, trzy lata na YouTubie, no i dwa lata na Discordzie, którego tworzymy. No i pomyślałem sobie, że fajnie by było ruszyć z jakąś akcją właśnie z uwagi na to, no, że taka fajna rocznica, można by to jakoś uczcić. No i chciałbym co jakiś czas wrzucać jakąś zbiórkę, jakąś zrzutkę, którą byśmy mogli jakoś wspierać fajnie. Sam też chętnie się dorzucę. No i dodatkowo będzie można zgarnąć bardzo fajne rzeczy ode mnie, ponieważ BingX dosyć sporo mi tych giftów ostatnio podrzuca, a ja bym chciał je właśnie Wam rozdać, ale dla każdej osoby, która by wsparła taką zrzutkę, udostępniałbym dożywotnio też wskaźniki, z których ja korzystam. Wiem, że często o to pytacie, no i myślę, że przy wpłacie takiej luźnej dychy na taką zrzutkę, którą ja bym Wam podrzucił, no dożywotni dostęp do wskaźnika jednego czy drugiego. Myślę, że to by była fajna inicjatywa, każdy by z tego skorzystał, my byśmy zrobili coś dobrego. No a przy okazji miałbym też jeszcze fajne zestawy, chociażby do pokera, fajne, duże, kompleksowe zestawy podróżne, czy chociażby koszulki i bilety na angielską Premier League. Myślę, że to od nowego sezonu by było dosyć łakomy kąsek, szczególnie dla tutaj męskiej części publiczności. No, myślę, że to będzie fajna taka inicjatywa. Myślę, że już w przyszłym tygodniu ruszymy z pierwszą taką akcją, aby tutaj wesprzeć akurat zaprzyjaźniony zespół, który ja dobrze znam, który mnie poprosił o udostępnienie takiej zrzutki, a później będziemy też wybierać sobie różne inne inicjatywy, więc będziemy pomagać zarówno schroniskom, zarówno dzieciakom, innym zespołom. No myślę, że to będzie fajna inicjatywa, gdzie będzie można zrobić też coś dobrego. Ja sam oczywiście też się dorzucę do tych inicjatyw, no ale fajnie by było, żebyście wy też skorzystali, no i mieli jakieś fajne nagrody, no i też wskaźniki, które myślę w większości z was by się przydały, więc o tym będziemy gadać jeszcze przez następne odcinki. Myślę, że też będzie fajnym giftem, że Chciałbym też dodatkowo dorzucić dla osób, które będą wspierały te inicjatywy, dożywotni dostęp do mnie na Discordzie, do pełnego full pakietu. Myślę, że to będzie fajna inicjatywa i każdy skorzysta z tego i jakoś uczcimy tą rocznicę, że jestem już na tych serwisach, że w końcu wyszedłem wtedy z tej nory. No i pogadamy sobie wtedy, pogadamy, co można by dalej tutaj jeszcze zrobić, żeby zrobić coś dobrego, ale teraz już wracamy, lećmy sobie już do wykresów, no bo Bitcoin pomalutku nam się wspina tutaj do A T H, które na różnych giełdach różnie było wybijane. No raczej tutaj okolice sto dziewięć tysięcy, tak trzysta, ale też trafiłem na jednym wykresie na Binance, na futuresach, gdzie zaliczone było sto dziesięć tysięcy, więc pamiętajcie, różne wykresy różnie to pokazują. No i lećmy sobie może na samym początku, jak zwykle, do CoinMarketCap, gdzie tam Bitcoin w ostatnich dwudziestu czterech godzinach jeden przecinek dwa procent na plus, Ether osiem dziesiątych procent zyskuje. Największy wzrost zaliczył aktualnie Pi i jest to prawie dwanaście procent, a jeszcze dosłownie kwadrans temu Official Trump był numerem jeden, teraz już spadł na drugą pozycję. Największą stratę zaliczył Pyth Network, no, który miał ostatnio też spore odblokowanie tokenów, więc to może być dosyć też mocno miało wpływ właśnie na cenę, ale zobaczymy sobie dzisiaj przy okazji też ten wykres, no i zobaczycie, no, że on raczej jest długoterminowy właśnie bardziej w spadku, więc może być naprawdę ciekawie. Lećmy sobie dalej. Fear and Greed pokazuje aktualnie poziom siedemdziesiąty, czyli cały czas jesteśmy w chciwości, a Altcoin Season Index pokazuje nam poziom dwudziesty. Mapa likwidacji, no tak jak mówiłem wczoraj, dosyć mocno się ostatnio po tych największych likwidacjach poruszaliśmy. No i faktycznie teraz zbieramy te wszystkie likwidacje poniżej tutaj stu ośmiu tysięcy. No jestem ciekawy, czy Bitcoin będzie dzisiaj próbował wybijać się powyżej sto siedem tysięcy siedemset. Wydaje mi się, że tak, ale może będziemy musieli poczekać do otwarcia giełdy w Stanach. Lećmy dalej. W ostatnich dwudziestu czterech godzinach zlikwidowanych zostało osiemdziesiąt sześć tysięcy pozycji na dźwigni na łączną kwotę dwieście trzydzieści prawie pięć milionów dolarów, z czego longów było prawie sto siedemnaście milionów, a shortów prawie sto osiemnaście milionów. Największe zlecenie likwidacyjne na giełdzie Gate kropka i o i była to Solana do U S D T na jeden przecinek sześć miliona dolarów. Lećmy do E T F-ów. Wczoraj na plusie E T F-y na Bitcoinie za ponad trzysta dwadzieścia dziewięć milionów dolarów.
a E T F na Ethereum prawie sześćdziesiąt pięć milionów, więc też dosyć sporo tutaj zakupionych zostało, więc widać, że no tutaj jest raczej euforia i wszystko bardzo fajnie rośnie. Lećmy do, teraz do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy na temat Coinbase, no i tego ataku hakerskiego, gdzie padło ofiarą czterysta milionów dolarów. Tutaj artykuł na Metro i powiem Wam, że no o tym już mówiliśmy, bo sytuacja miała miejsce w zeszłym tygodniu, jedenastego maja, ale tutaj też dosyć ciekawie jest to opisane. Lećmy do artykułu numer dwa na temat również Coinbase, który według plotek może wkrótce przejąć Circle, więc tutaj też dosyć ciekawy, ciekawy temat związany z rynkiem stablecoinów. No i ostatni artykuł numer trzy. Amerykański turysta potencjalnie traci sto dwadzieścia trzy tysiące dolarów w kryptowalucie na oszustwie z udziałem fałszywych kierowców Ubera w Londynie, więc dosyć ciekawy artykuł pokazujący też, że są spore minusy i ryzyka właśnie posiadania kryptowalut. Bezpieczeństwo, pamiętajcie, jest najważniejsze. No i tutaj powinniśmy zawsze mieć tutaj porządną weryfikację dwuetapową, no i uważać, czy faktycznie przelewamy tam, gdzie powinniśmy. A teraz lećmy sobie już do wykresów. No ja sobie tutaj oczywiście przeglądam Bitcoina, ale nie tylko, bo również przeglądam sobie złoto, gdzie mam aktualnie małą pozycję. No i tutaj widać, że Bitcoin zatrzymał się powyżej stu siedmiu tysięcy i wskaźniki nie pokazują i nie sugerują nam tutaj jakichś większych reakcji spadkowych i ich faktycznie nie ma. Wszystko na to wskazuje, że im dłużej będziemy się utrzymywać na tych poziomach, tym większe prawdopodobieństwo ruszenia właśnie w górę, ruszenia do nowego A T H. No ale bardzo możliwe, że będziemy musieli poczekać albo na otwarcie giełd europejskich, które już niedługo, ale też najważniejsze będzie oczywiście otwarcie rynków w Stanach, czyli Nowy Jork i poprzednio, przedwczoraj widzieliśmy bardzo fajny ruch. Tutaj widzieliśmy dokładnie w tym miejscu, gdzie ja rozgrywałem longa. No i cena wtedy ze stu dwóch tysięcy poszybowała właśnie przez całą sesję w Stanach, aż tutaj powyżej stu pięciu. No a wczoraj widzieliśmy też, że byliśmy zjazd tuż przed otwarciem Stanów. No i później ze stu czterech tysięcy ruszyliśmy aż tutaj na sto siedem tysięcy, więc widać, że jednak giełda w Stanach, Nowy Jork pokazuje tutaj, że jest duża euforia, duże parcie na wzrosty. No i bardzo możliwe, że dzisiaj może być podobnie. I jak dzisiaj zobaczę tuż przed otwarciem, że cena znowu zaczyna nam tutaj zjeżdżać podczas e, podczas tutaj rynków europejskich, tuż przed otwarciem Stanów. No może będzie fajna okazja wbić jakiegoś longa dobrze zabezpieczonego pod ewentualne dalsze wzrosty. No myślę, że takie A T H to jest minimum, które powinniśmy zrobić. Jestem bardzo ciekawy, czy to faktycznie wydarzy się w tym tygodniu. No i ile będzie wynosiło to A T H. No bo tak jak już mówiłem Wam, różnie to wyglądało. Wróćmy sobie interwał dzienny. Może pousuwajmy sobie tutaj moje rysunki. No i widzimy, że tutaj na wykresie Bitcoina do Tethera na Binance mieliśmy sto dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem, ale na przykład jak sobie odpalimy wykres do dolara, no to mieliśmy sto dziewięć tysięcy trzysta dwanaście, ale też jakbyśmy się pokusili i odpalili sobie wykres Bitcoina na futuresach na Binance, no to tutaj mieliśmy idealnie jedenaście tysięcy, sto dziesięć tysięcy dolarów, więc jak widzicie, futuresy czasami, jak mocna jest euforia i się rozpędzą, potrafią mocno zakrzywić tutaj realny wykres, dlatego ja staram się bardziej tutaj e, używać wykresów spotowych, nimi się sugerować, no ale myślę, że jest spora szansa, że dzisiaj spróbujemy mimo tego wysokiego R S I wybijać coraz wyższy szczyt, więc sobie dzisiaj na tym się skupimy, na to będziemy patrzeć. No myślę, że będzie dzisiaj dosyć ciekawy dzień, aby tutaj podbić powyżej chociażby tych stu ośmiu tysięcy trzystu sześćdziesięciu jeden. Dobra, lećmy sobie dalej, zobaczmy sobie Ethereum, Ethereum, które się tutaj wspina, no i znalazło się aktualnie tuż pod dwa tysiące sześćset dolarów, dokładnie dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt, jak ja teraz to dla Was nagrywam. No i widzimy, że tutaj spotkaliśmy się na tych szczytach. No i cena jest co prawda zbijana, ale tutaj są też te spore ruchy, więc ja jestem bardzo ciekawy, czy spróbujemy tutaj wbić jednak do tej szerokiej strefy, która jest aż do dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt dolarów. No i lećmy sobie dalej, zobaczmy Cardano, do którego dawno nie zaglądaliśmy. Dzisiaj mocno wzrostowo, ale też widzimy, że też się mocno grzeje, więc tutaj można spodziewać się, że ta strefa, która tutaj nam się stworzyła powyżej siedemdziesięciu sześciu centów, może być dosyć mocną tutaj barierą. Szczególnie że dominacja na Bitcoinie w okolicy sześćdziesięciu czterech procent, ale już delikatnie zaczyna nam zjeżdżać, więc niektóre alty mogą fajnie wystartować. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Atoma po sąsiedzku, który również bardzo podobnie też się wspina, też dobija do ciekawej strefy, która znajduje się praktycznie w okolicach pięciu dolarów. No i widzimy, że też poprzednia piętnastominutówka mieliśmy strzał, dokładnie na pięć dolarów nam cena zareagowała. No i tutaj też wskaźniki nam się dosyć mocno przegrzewają, ale przy spadku dominacji może to jednak spowodować dalszy wzrost. Ja staram się dzisiaj za mocno nie rozgrywać altów, skupiać się tylko na towarach i na Bitcoinie, bo tam rozegra się największa walka, ale takie ciekawostki właśnie na altach też chciałbym tutaj Wam pokazać. No i lećmy też do Litecoina, no, który ostatnio bardzo mocno spadł. Ja od ostatnio go rozgrywałem na longa. Bardzo fajnie ten long wyszedł. Dzisiaj też trochę mnie tutaj kusiło wbijanie w longa, ale właśnie wskaźniki bardziej mi sugerują, żeby poczekać, bo nie jesteśmy tutaj aż przy tej maksymalnej strefie oporu. Znaleźliśmy się tutaj na takim środkowym pasie, gdzie mamy też połowę Fibo. No myślę, że warto będzie poczekać i zobaczyć tutaj dalszy ruch. Dodatkowo warto zauważyć, że mamy tutaj na dziewięćdziesiąt sześć i pół dolara opór, który może być też znaczący przy dalszych wzrostach. Więc ja tutaj Litecoina oczywiście też będę obserwował, ale z dystansem na razie nie mam zamiaru wbijać. Lećmy sobie teraz do coina Trumpa, który no dzisiaj dosyć ciekawie wystartował z pierwszej setki CoinMarketCap. Rano był jeszcze na miejscu pierwszym, przed chwilą był na miejscu drugim, no i tutaj dobił aż do czternastu dolarów dziewięćdziesięciu centów, gdzie szybko zjechał aż poniżej czternastu. No i teraz znowu powoli zaczyna się wspinać, ale myślę, że ta strefa na niecałych piętnastu dolarach powinna być naprawdę znacząca i powstrzymać ewentualny wzrost. No chyba że tutaj będzie spory napływ kapitału, a jak dobrze wiecie, coin Trumpa lubi być manipulowany, więc ja kompletnie też nie rozgrywam, ale często pytacie się właśnie, co o nim myślę, dlatego wrzucam go co jakiś czas, a szczególnie, że dzisiaj był dosyć wysoko w pierwszej setce CoinMarketCap, no i warto o nim wspomnieć. Ja bym tutaj nie nastawiał się na zbyt dużo, ale no, może nas zaskoczyć, jak to już nieraz pokazał. No i lećmy sobie do Ave'a, który wczoraj ja ustawiałem się z shortem na samiutkim szczycie tutaj. No ale jak już delikatnie nam cena ruszyła, ja zabezpieczyłem go na break-even, bo nie byłem pewny, co tutaj pokaże Bitcoin, nie byłem przekonany, jak dominacja będzie wyglądać. No i niestety chciałbym, żeby było inaczej, ale przy tym odreagowaniu e, tutaj do góry. No idealnie zahaczyło mojego stop lossa na wejściu, no i później cena ruszyła w dół, ale nie poleciała zbyt mocno, zatrzymała się w okolicy dwustu pięćdziesięciu pięciu dolarów osiemdziesięciu czterech centów. No i jeżeli dzisiaj Bitek będzie chciał podbić wyżej, no to tutaj cena może z powrotem wrócić na dwieście siedemdziesiąt, więc ja bym tutaj był w miarę ostrożny. No gratuluję tym, którzy nie przestawiali stop lossa na Discordzie, no i byli dosyć fajnie zarobieni, skorzystali z tego ruchu, no i zamykali tutaj w okolicach dwustu pięćdziesięciu siedmiu dolarów, chociaż potencjalnie zjazd nawet tutaj do dwustu pięćdziesięciu jak najbardziej byłby spoko do zrobienia, no i taki optymalny, żeby właśnie zjechać na te poziomy. No docelowo nawet też po cichu liczyłem na dwieście trzydzieści siedem, ale po wybiciu stop lossa tylko zaglądałem co jakiś czas, żeby tutaj aktualizować na Discordzie informacje, co się może dalej wydarzyć. No i lećmy dalej, no i na sam koniec zobaczmy sobie Pyth Network. Już Wam odpalam. No tutaj dzisiaj rano mamy sygnał do wzrostów, cena delikatnie nam wystartowała, no ale widać, że tutaj trochę może oddalimy. Mieliśmy na początku bardzo szyb-, fajne tutaj wzrosty na początku maja, no i później mamy cały czas jazda w dół. Mieliśmy ostatnio też kilka dni temu odblokowanie dosyć sporej ilości tokenów. No i liczyłem po cichu, że cena może zanurkować jeszcze bardziej, ale tutaj spowodowało to tylko i wyłącznie dalszy regularny wzrost. No znaleźliśmy się tutaj w tej strefie na samym dole, gdzie wybiliśmy dwanaście centów. No i tutaj cena nam troszkę zareagowała. Już jesteśmy powyżej trzynastu, ale póki co ja tutaj nie widzę póki co na jakichś większych wzrostów, może do czternastu i pół centa, ale nie nastawiałbym się aż tak optymistycznie. No widać, że nawet przy tym ruchu ostatnim spadkowym mieliśmy takie chwilowe odbicie, ale później mieliśmy dalszą korektę i dalszy zjazd w dół. Dobra, lećmy sobie zobaczyć te towary. Dzisiaj platynka, platyna, tak jak ostatnio analizowałem, tutaj mówiłem właśnie o tych wzrostach powyżej tysiąca, no i dobiliśmy aż na tysiąc siedemdziesiąt dolarów, gdzie po pierwsze mamy tą mocną strefę oporu, naprawdę ona jest bardzo mocna, no i dodatkowo mieliśmy tutaj ten opór globalny, który ja miałem wyrysowany już dosyć długo, no i cena bardzo szybko zareagowała, ale zjechaliśmy tylko do poziomu tysiąc czterdzieści osiem, co może dać tutaj spore nadzieje na dalszy wzrost. Ja nie rozgrywam platyny, jakoś nie czułem tutaj e, tych spadków, nie chciałem rozgrywać tego e, na innych giełdach. E, no poczekam sobie tutaj na jakąś mocniejszą reakcję. Zobaczymy, co wskaźniki pokażą. E, będę obserwował, ale bardziej mnie interesuje gaz ziemny, no, który dzisiaj dosyć ciekawie e, też się zachowuje. Dostał tutaj w dniu wczorajszym przy zejściu do trzech dolarów trzydziestu sześciu centów. Dostał bardzo szybki, mocny wzrost, gdzie dobiliśmy do trzech dolarów siedemdziesięciu trzech centów. No i dostaliśmy tutaj dosyć mocne odreagowanie. Cena nam się tutaj zatrzymała aktualnie. My wbijaliśmy tutaj na poziomie trzy sześćdziesiąt sześć, wbijaliśmy w shorta. Póki co wygląda to całkiem spoko. Jest dosyć fajny zysk. Ja to akurat rozgrywam na capital kropka com, bo nie ma tego akurat na giełdzie BingX, ale czekam sobie cierpliwie, bo fajnie by było, jakbyśmy zeszli poniżej trzy sześćdziesiąt i wtedy można by sobie tutaj już ze spokojem zabezpieczyć pozycję na break-even i poczekać na dalszy rozwój sytuacji. Myślę, że może być tutaj naprawdę ciekawie. Mogą ściągnąć z powrotem aż do podstawy tego wystrzału, no bo ja, jak dobrze wiecie i mnie oglądacie, no czekam cierpliwie, aż zjedziemy do okolicy równiuteńkich trzech dolarów, a może nawet delikatne zejście poniżej trzech. No ale dzisiaj skusiłem się po tym szybkim wystrzale na szybkiego shorta, nie za jakąś dużą kwotę, no ale myślę, że fajnie to rozegrać, no i może być dosyć ciekawy efekt tego zagrania. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że szybko Wam to minęło, bez zbędnego przeciągania. My słyszymy się oczywiście jutro. No i pamiętajcie, że niedługo będzie to fajna akcja, gdzie będzie można uzyskać dostęp do tych wskaźników, z których ja korzystam. No myślę, że to będzie ciekawa alternatywa dla osób, które chciałyby tutaj też sobie potrenować właśnie i rozgrywać pod nie. No i sami przetestujecie, czy warto, czy też nie. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia do jutra. Hej!